Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd nowości do sklepu Action. Pojawiło się na półkach wiele ciekawych rzeczy, które myślę, że naprawdę Was zainteresują. Pierwszą taką nowością, która przykuła bardzo moją uwagę, są te przepiękne magnolie, dostępne w dwóch kolorach, takim białym i różowym, jak widzicie. Wysokość tej magnolii to osiemdziesiąt centymetrów, a cena to siedemdziesiąt złotych. Natomiast tuż obok dostępne są też takie ciekawe sukulenty, które myślę, że bardzo fajnie udekorują jakąś komodę, na której macie troszkę miejsca do zaaranżowania. Dostępne są w dwóch różnych kolorach i cena takiego sukulentu to trzynaście złotych. W dobie całej elektroniki, zdjęć, które przechowujemy wyłącznie na telefonach i które giną gdzieś po wymianie telefonu, bądź czasami po prostu niechcąco nam się skasują, doceniam albumy. I tutaj w Action naprawdę są bardzo ładne albumy. Takich ładnych, szczerze mówiąc, dawno nie widziałam. Są dostępne takie ze spiralą w różnych dostępnych wzorach i kolorach. I myślę, że taki album jest naprawdę najlepszą pamiątką, chociaż uży-, zaczynając używając telefonu trochę się śmiałam kiedyś z albumów, ale teraz naprawdę doceniam ich wartość, ponieważ większość zdjęć, które chciałam gdzieś zachować w telefonie, po prostu już mi gdzieś zginęła, a albumy z dzieciństwa jednak zostały do dziś. Cena takiego albumu dużego ze spiralą to osiem sześćdziesiąt. Dostępne są też takie mniejsze albumy ze spiralą i taką gumką. One dostępne są w wielu różnych wzorach i kolorach i naprawdę pięknie się prezentują. Ten przepiękna złota klamerka i ta złota gumka pasuje idealnie i co najważniejsze, one zatrzymują nasze wspomnienia. Cena takiego mniejszego albumu to niecałe siedem złotych. Natomiast tuż obok dostępne są jeszcze z taką błyszczącą okładką za niecałe sześć złotych. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i lubicie Action i moje przeglądy, to zostawcie łapkę w górę pod filmem i subskrypcję, będzie mi bardzo miło, a Wy będziecie dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach. Na dziale kreatywnym pojawił się taki zestaw książki Zrób to sam, czterdzieści siedem złotych. Tuż obok, na tym samym dziale, dostępne są takie śliczne płótna. Takie płótno dostaniecie w cenie dwudziestu czterech złotych. Lecąc dalej, dostępne są jeszcze takie bardzo duże albumy. One z przodu mają taką śliczną kokardę i mają bardzo dużo kartek, w związku z tym pomieszczą naprawdę bardzo wiele Waszych wspomnień. Dostępne są w różnych wzorach, takich bardziej stonowanych bądź takich zwierzęcych. Cena takiego albumu to trzynaście pięćdziesiąt. Na dziale dekoracyjnym dostępne są teraz takie nowe kulki, takie w formie kamieni dekoracyjnych. Dostępne są za sześć pięćdziesiąt.
Natomiast po drugiej stronie pojawiły się takie śliczne tace ze szklanym dnem w dwóch różnych rozmiarach i słuchajcie, myślę, że one przepięknie udekorują Waszą komodę, a jeżeli jeszcze na nich postawicie jakieś śliczne świece, to myślę, że to będzie totalny hit. I co więcej, one naprawdę potrafią nadać klasy każdemu pomieszczeniu. Cena takiej tacy lustrzanej to dwadzieścia cztery złote. W sklepie Action pojawiły się też takie nowe półki, które w zestawie są trzy sztuki różnych wielkości. Tutaj na przykład macie wymiary. Kolor tych półek to taka sonoma. Natomiast cena takiego zestawu to czterdzieści złotych. Tuż obok też pojawiły się takie metalowe tace ze szklanym dnem, okrągłe, bardzo duże, w cenie trzydziestu czterech złotych. Natomiast na dziale kuchennym pojawiły się nowe kolory tych pięknych talerzy. Wcześniej były dostępne głównie w kolorze niebieskim, a teraz pojawiły się w takim ślicznym brązie, który na żywo robi zdecydowanie większe wrażenie. Kosztuje osiem złotych. Tuż obok dostępne są jeszcze takie bardzo minimalistyczne talerzyki. Te talerzyki na ciastko kosztują trzy osiemdziesiąt. Bardzo ciekawą rzeczą, której chyba wcześniej nigdzie nie widziałam i nawet nie wiedziałam o istnieniu takich ciekawych szklanek, to są szklanki z zaparzaczem i pokrywką, w związku z czym możecie zrobić po prostu jedną szklankę herbaty i nie musicie tutaj parzyć całego dzbanka. Cena to dwadzieścia złotych. Natomiast poniżej dostępne są takie zestawy trzech pojemników z bambusowym korkiem. Możecie w nich przechowywać różnego rodzaju przyprawy i myślę, że one w kuchni z przyprawami będą się naprawdę ładnie prezentowały. Kosztują dziesięć złotych. Na dziale kuchennym pojawiły się też takie śliczne kubki, które myślę, że mogą być już też fajnym prezentem walentynkowym, jako że walentynki już niebawem, kosztują trzy pięćdziesiąt. Przeskakując jeszcze na chwileczkę na dział z dekoracjami, pojawiły się te małe dekoracje, a właściwie klosze na dekoracje. Wcześniej były dostępne w większej wersji, teraz pojawiła się też mniejsza i cena takiego małego kosza to trzynaście złotych. Jeżeli lubicie wykonywać same dekoracje, bądź lubicie sobie, wiecie, postawić świeczki na jakiejś ładnej tacy dekoracyjnej, to taką tacą, która naprawdę posiada bardzo wiele w sobie klasy i dostępna jest w różnych kolorach, są te tace wykonane z marmuru. Cena takiej tacy to dwadzieścia trzy złote i to są takie tace, które naprawdę mają charakter. Tuż obok natomiast dostępne są w troszkę innym kształcie, ale w tych samych kolorach w cenie dwudziestu trzech złotych.
I tutaj obok dostępne też w prostokącie z takim ciekawym skórzanym sznureczkiem i cena takiej tacy to niecałe osiemnaście złotych. W Action dostępne są też nowe zasłony o wymiarze sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt, w stu procentach wykonane z poliestru w bardzo ładnym kolorze takiej kawy latte. Tutaj Wam przybliżam, żebyście mogły sobie dokładnie zobaczyć. Cena takiej zasłony to czterdzieści złotych, wykonane są z imitacji lnu. Natomiast na dziale łazienkowym dostępne są nowe kurtyny do kabin prysznicowych w bardzo fajnych wzorach, takich palem, wiecie, żeby bardziej przypominały taki, e, tropikalny klimat, bądź takie na przykład w groszki. Jeżeli jednak wolicie coś bardziej stonowanego, to tutaj w czerni bądź takim bieli z niebieskim dostępne są za niecałe dziewiętnaście złotych. Tuż obok dostępne są fajne takie stołki, które myślę, że bardzo przydatne są dla nas, tym bardziej kobiet, kiedy musimy sięgnąć po coś troszkę wyżej, a jednak trochę tego wzrostu nam brakuje, to są świetnym rozwiązaniem. Ja je bardzo lubię, kiedy myję okna, kosztują dwadzieścia osiem złotych, ponieważ czasem niewiele mi brakuje i naprawdę ratują mi życie. Nowe zestawy pojemników, które tutaj zawierają aż siedem różnych wielkości pojemników w cenie trzydziestu złotych. W Action pojawiły się też na dziale kuchennym ciekawe popielniczki. Mają bardzo ciekawe dno i są dostępne w różnych wzorach. Co więcej, są takie minimalistyczne, więc jeżeli jesteście jedyną osobą palącą w domu, to myślę, że naprawdę Wam się bardzo przydadzą. Kosztują cztery pięćdziesiąt. Tuż obok natomiast dostępne są szklane miski w takim żeberkowym szkle. Cena takiej miski to tylko sześć siedemdziesiąt. Na dziale elektrycznym pojawiły się takie ciekawe lampy stołowe. Co ciekawe, wykonane są w większości z naturalnych materiałów i naprawdę prezentują się super. Cena takiej lampy stołowej to czterdzieści pięć złotych, natomiast poniżej dostępne są jeszcze takie szklane, wykonane w takim żeberkowym szkle w dwóch różnych kolorach, szarym i takim delikatnie różowym. Właściwie to delikatnie brązowym, nie różowym, bo bardziej wpada w brąz niż w, niż w róż. Z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę, będzie mi bardzo miło. Dzięki wielkie za przegląd. Do zobaczenia. Hej!